Cześć widzowie, dzisiaj będzie filmik z Zooby, z moją kuzynką Gabą, która się nazywa tutaj Świnia. Czekajcie, jeszcze dam jej invite, bo my mamy razem klan z moim tatą i mamą. O. No dawaj. I ja daję ready. Czekaj, jeszcze pokaż widzom dance. Widzicie, jak dansi? Dobra, dawaj już ready. Gramy oczywiście na pięcioro, tak będzie łatwiej, bo ja mam dopiero drugi poziom. Ona, Gaba, ty też masz drugi poziom, nie?
No.
Ona też słychać, że gada. Czekaj, się podgłoszę. O, powie coś.
Cześć.
Jeszcze raz?
Cześć.
Powiedziała cześć. Trochę było tak no słabo do słychania. Sorry, że palce mi zajęły. O, legendarny, warto iść. Legendarny! No nie, no i się... O, było na serio mega dużo procent, że się zrespię w wodzie. Jajka na niego sadzę. No chodź tu, jeszcze jajkami cię dobiję. Dead dance, Gaba, zaraz pokażemy swój dead dance. Chodź tu do mnie.
Już.
<laughs> O, cześć. Dawaj dance. Dead, dead, dead dance. <laughs> Ui. Ui. Ej, bo tutaj był gdzieś legendarny, nie? A my do niego nie idziemy, chodź. <clears throat> Mi się jeszcze dalej życie leczy. Dead, dead, dead dance. Tutaj gdzieś był. Typek potrzebuje pomocy, nie idźmy. O nie, zasadzam jaja. No gdzie ten legendarny typ? No dawaj szybciej. W ogóle ja strasznie lubię albo na trzech, albo na pięcioro grać.
O kurde. Pros jeszcze jakiś żyje. Dobra, idziemy sobie przez wodę. Teraz się rozpędzę dzidą. <gasps> Pingwin! Pingwin! Czekajcie. O, już. Ja sadzę na... Nie no! Sorry, że jestem taka wkurzona, ale nie lubię, jak mnie ktoś zabije. Szybko teraz apteka. Idę cię zabić, typie. Wkurzyłeś mnie, że mu pomagasz. Proszę, świnie.
Komu?
My w ogóle sobie zadzwoniliśmy do siebie. Nie na kamerce, no bo byśmy nie potrafili gadać, nie? Ale i tak zadzwoniliśmy, żeby było lepiej, żebyśmy mogły razem gadać. No wchodź w te moje rzeczy. Nie! Świnie! Pros, pros, pomagaj! A jednak nie. Świnie! Nie, biedne świnie. Nazwij się legendarna świnia.
Planuję.
Co?
Planuję.
Aha.
Ty jeszcze żyjesz?
Nie. Dobra, czekajcie. Tak mi jest gorzej grać z telefonem tutaj, żeby stał, ale no po prostu dla więcej subskrypcji i łapek zrobię to i proszę zalajkujcie i zasubskrybujcie kanał, bo to strasznie dobrze rozwija. Jak chcecie więcej odcinków, więcej no shortsów, no to po prostu, o, legendarny, chodź. A jednak się nie opłaca, nie, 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 nie. No to po prostu klikajcie w te łapy, dzwoneczek na subskrypcuj, buj, sorry. Uwaga, a jednak nie. Jessie, cześć, z Brawl Starsa. Też mogę filmik nagrać z Brawla, jak chcecie. Bo niektórzy myślą, weź nagraj na przykład jakiś filmik z Robloxa, Minecrafta. Dobra, nagram, bo mam Robloxa i Minecrafta. Robloxa mogę też z Geodorem, czyli z Gabą. Tutaj się nazywa Świnie, to jest... Ona mówiła, że to jest najlepsza nazwa świata. O. Czemu ja tu sadzę jaja? A wolę, żeby ktoś szybciej... Nie, jajo! No świnie! Ile ty masz kili?
3.
O, dawaj jednego.
Uwaga, jajo.
Podjeżdżają nas.
No to uciekaj.
Nie będę. Albo i będę.
<laughs> Nie będę. Albo i będę. O nie, no nie mam bomby i to jest. O, jeszcze raz będą nas podjeżdżać. Jaja. O, bomba, bomba w końcu. Toczę bombę byle gdzie, tylko żeby pewnie kogoś trafiło. I sadzę jajka. Typ potrzebuje pomocy. Uciekamy! Jajo. Jajo. Oj, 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 dzień dobry. Ja, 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 ja. Ha, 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 ha.
Uważaj!
A nie, moje jaja. <laughs> Dobra, widzowie, jeszcze tak z 5-6 minut i kończymy. No to będzie wtedy jeszcze filmik. Będą tak filmiki zawsze po 10 20 minut albo nawet godzinkę, jak będziecie chcieli. Tylko to będzie długo do nagrywania, ale sorry, że mam tak źle kamerkę. O, tak chyba będzie lepiej, żeby tak, nie? No to czekajcie. O, subcio. Subcio, lubcio. Takie. Świnie, ty jeszcze żyjesz?
Jeszcze jak.
Jeszcze jak, jeszcze tak. Dawaj, żyj. O nie. Teraz lepiej na serio uciekaj. Nie, no już po tobie. Dałem continue. O, teraz sobie tablet tak przesunę, to tak dam. Widzicie tego aksolotla? Widzicie go? Widzicie jego oczy? Czy on nie jest słodki? Widzicie? Widzicie? Jak tańczy, żebyście zasubskrybowali i dawali lajka. Dobra, menu, menu, menu.
I jeszcze... O, świnie! Ma bycura teraz. I jeszcze... Sorry, że mam takie jakby 3D. I jeszcze on was prosi, żebyście zostawili lajka. I jeszcze ten bycur. No i każdy prosi, żebyście zostawili lajka, subskrypcję. No i po prostu wszystko, co potraficie zrobić. Bo ja już parę rundek wygrałam. I to wy też potraficie. Tylko nie rundy, tylko zalajkować i zasubskrybować. O, krabuś! Pewnie go przed chwilą dostałeś, bo masz taki mega słaby poziom. O, jajecka. Czekaj, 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 tutaj dodam jajecka. Le, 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 lej. 4 jajka. 5 jajek. 6 jajek. Świnie! Tyle tego używałam. I tego tyle na to czekałam. A ty to zniszczyłaś. Idź, Godzilla. Godzilla! Mega dobra nazwa. Nie, no i tak już idzie strefa. Po co ja te jajecka lubię? O, zaraz będę mieć 3 jajeczka, jajeczka, srajeczka. O, typ, typ, typ. Galindyk, typ tu jest. Typcy nawet. Galindyk to był jej stary ten nick nie w Minecrafcie, tylko na Messengerze. O, jajeczka. Idź, odczep się od tego typa, no. Proszę, typie. A, coś ty tu robisz? Nie. Nie no. Dobra, widzowie, ja kończę, ale jeszcze będzie oczywiście druga część Zooby zaraz. No to na tyle. Papa, zalajkujcie i zasubskrybujcie. Pamiętajcie.